trzy, dwa, jeden. Dobrze.
No i pog, wbijaj do mnie.
No to nie zaczynamy na zewnątrz?
E, tak, to jest, to jest na zewnątrz.
No ale nie zaczyna...
A gdzie ty jesteś?
No wbiłem do ciebie na serwer.
A, jesteś przed domem. Siema, mordo.
No tak, no hej.
Cześć. Co to? <laughs> Nie widziałem, jak wbijasz na serwer. Co ty taki cicho ciemny?
A ty masz... A ty masz...
Halo.
Czekaj, czekaj, bo ty masz te ręce dodatkowe, ja tego nie mam.
Tak, znaczy ja mam fists. Wziąłem sobie Q i fists. Q, bronie, oder i fists.
Okej.
No. Idzie i idealnie. Jak zaczniesz sprintować, to zobaczysz, że masz ten ograniczony.
Wiem, wiem. Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z Garry's Moda razem z Chuckenkiem Kurczakiem bijącym powietrze.
<laughs> Przygotowywuję się, dodaję sobie odwagi, żeby wejść do tego całego menszyna.
Dzień dobry. Tak. To jest... Powietrze to jest jedyny godny przeciwnik, który, z którym możesz walczyć tak naprawdę.
Tak, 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 powietrze.
Gramy sobie, <laughs> gramy sobie w ciekawą mapkę, bo gramy sobie... Yy, jak to się nazywało dokładnie?
Spooky's Jumpscare Mansion. W ogóle wracając, tak, mogę bić powietrze, bo w Krakowie, jeżeli jest smog, no to <laughs> nabiera to warstw.
<laughs> Twarde powietrze.
Tak, <laughs> muszę sobie wziąć ten, wyburzyć ścieżkę do sklepu na przykład, nie?
<laughs>
Dobra, idę pierwszy i otwieram drzwi.
Tak jest.
Witam nas tutaj ładnym tym.
Możemy wziąć, możemy wziąć łom?
Tak, możemy wziąć łom.
O, jest.
Eee, o właśnie, o właśnie, o tym mówię.
To działa tak?
To działa.
O kurde!
Ja bym się po prostu trzymał razem. Jakby co to...
Tak, no nie no, oczywiście.
Ka każdy, ja będę ubezpieczał na początku tyły, potem ty będziesz ubezpieczał tyły.
Dobrze.
Tak więc no, <laughs> jesteśmy dopiero w drugim pokoju, a jeszcze przed nami tysiąc.
Ale tu nie ma numerków, nie?
No nie ma numerków.
Mm.
Możesz zapisać. Chy o ile, o ile się da?
To się zapija. Nie.
Nie da się. Ale chyba da się pojechać windą, yep.
A co, co, co to jest?
Jedziemy windą.
<laughs> Ale dobrze zrobione. Ej, dobra.
No.
A to jedne drzwi tylko są teraz, okej.
Tak, teraz nie pamiętasz tego, jak to było?
Nie.
O, jest ambient.
I don't like it. Chucken.
Tak? <laughs> Spadaj! Mówiłeś, że nie chcesz, a teraz co? Chcesz?
<laughs>
Kurna? Tutaj też możemy krążyć w kółko, więc zważ na to, bo tutaj nie są, pokoje nie są e, generowane losowo, jak w grze.
No, to jest jedna wielka mapka po prostu.
Te, te. Możemy zrobić tak. Zapamiętam to.
<laughs> E tu!
<laughs> Ten ambient, kurde, się, nie wiem, zgłaśnia albo mi się zdaje.
Halo? Halo? Pani Spooky.
Pani Spooky.
Spooky Cookie.
Cookie jumpscare.
Ja idę w prawo tutaj.
Dobra. A jednak jest. O! Dobra, kolejna winda.
Ej! A co to jest?
To jest H P. Ja se wezmę, bo ja trochę straciłem, ale ja jeszcze z ciekawości chcę sprawdzić, co jest tam dalej.
Proszę.
Skoro wiemy, że tu jest winda.
Keep a little pep in your step.
No. Chodź. Skoro wiemy, że tu jest winda, oznaczę ją.
Yes.
<laughs> Wiesz w jaki sposób?
A tu? A tu? Uuu, hello there.
U... A, to są tylko te, te, dobra, to ja biorę, biorę górne. Eh, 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 ja nie...
Nie wejdziesz tam. Chyba że cię podsadzę, poczekaj.
No to podsadź mnie, podsadź mnie tam do góry. Dajesz.
Dawaj, dawaj.
Eh. O, jestem, dobra, <laughs> dobra, możemy, możemy iść spać.
Jej! <laughs> Let's go.
Dobra, z zapis, idziemy.
Zapis. Czy ty właśnie uderzyłeś krzyż?
Tak. Nie da się tego inaczej użyć.
<laughs> A to nie jest jako checkpoint chyba, to po prostu jest statuetka.
Nie, nie, ale nie, to chyba się liczy jako po prostu jeden ze spawn pointów, jak zginiesz chyba.
Aha, możemy to przetestować zaraz.
Nie, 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 don't you dare.
<laughs>
Oj, sorry, <laughs> przepraszam.
A!
Sorry, no nie bij mnie.
Mamy prezent!
Mamy prezencik, dobra, chcesz, chcesz healtha?
Biorę chwilę.
Dobra. Coś mi mówi, że jak otworzymy ten prezent, to zacznie nas coś gonić.
Co to jest?
Look behind you. Um. E, Max! Max! Ale nie, to jest nawet fajnie zrobione jak na ten, jak na Garry's Moda.
Chodźmy tu.
Co to był za dźwięk?
Co to? Go, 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 go. O, jest notka, jest notka!
Nie wiem, nie wiem, czy się możemy zatrzymać. Dobra, będę stał na czatach.
Not quite squid. Okej, dobra, let's go.
Stoję na czatach? Dobra, idziemy, idziemy.
<laughs> Nie ma czasu!
Dobra.
What a shit, what a shit, lewo.
Nie wiem, ja bym przyspieszył, Max!
Go, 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 Power Rangers!
On nas chyba przestał gonić.
No nie wiem. No nie wiem. Dawaj, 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 go, go, go.
Chodź, chodź.
Idę! O, okej, na spokojnie.
O, to jest jakieś przejście na lewo.
Dawaj. Co to?
O.
Co to jest?
Nie wiem, czy chcę to... Cały czas ubezpieczam ci tył.
P, T, P, T, P.
<laughs> Nie wiem.
Dobrze.
O, jo!
Podoba mi się ten korytarz.
O, tak, to jest, to jest ten kosmit.
I believe subject five is loose. The glass around this container is shattered and I can suddenly hear some coming from the ceiling.
Ubezpieczam tyły. Czytaj, czytaj.
I don't know what will happen now. If it is if it is out and alive, then this is probably my last report. The clicking is getting louder now. Ooh. Co to? Karta. <gasps> Keycard!
I on się chyba, on się chyba uaktywni teraz.
Jak on wygląda?
Nie, to jest ten pająk! Chcesz zobaczyć ten, tego pająka, jak wygląda?
Oh shit! Okinasai, senpai.
O, winda, dobra, mamy to. Ja wezmę heala, bo ty mnie obiłeś.
Ej, bierz helpa.
Dobra, zapis.
I don't think it was wine. Okay.
That was a blood!
Keep that blood pumping.
No, to, to potwierdza. Dobra, jedziemy niżej. Ru, ru, tu, tu. Czy ty kutasa rysujesz?
Nie wiem. Nie.
To co to jest?
No nie widzisz? Miksturka.
<laughs> Ja pierdzielę, idziemy dalej.
<laughs>
Still here. You just keep on going, don't you?
Mhm.
Well, the next door has been fixed up for you. So enjoy and keep moving on, you little fleshy live one.
Dziękujemy.
Co ma dla nas?
Yy, heala.
Out of order.
Tylko ja mam dziewięćdziesiąt pięć, nie chcę zabierać, bo to jest, no, marnotrawstwo w sumie.
Nie, nie można mieć out of order.
Dobra, czyli idziemy tędy.
Uuu, hello.
Nie podoba mi się, że to jest takie... Convenient. O! To jest ten pokój!
Co to? <gasps>
To jest ten kot!
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
What the... Hello?
Balance is the key to keeping your mind free and sane.
Tam leży klucz. Do czego wziąłeś klucz?
Ej! Nie wiem. Gold key.
Gold key found, okej.
Mhm.
Okay. To, ten pokój nam da przejście gdzieś dokądś. Nie jestem pewien dokąd, ale no.
To kąć?
The mask you wear serves its purpose well, but be careful not to lose yourself in it.
Można to odebrać? Nie, chyba nie. To jest po prostu chyba y, rzeczywistość korposzczura.
To co mi da? Tutaj jest jeszcze na wprost. Czekaj.
Na wprost? A, byliśmy na...
Zobacz. Oh shit.
O tak, to jest, to jest to miejsce. Nie wiem, może się na, początek, na początek wrócimy zamiast tu iść? Albo nie, nie przyjdziemy tutaj.
But be ready to see what you'd rather not be.
O o. O o. O o. O o. Chucken. O co tu chodzi?
Be ready na coś nam mówi. Hmm, sobie podgłośnie, czekaj. Słuchawki, bo mnie zagłusza ten typ mieszkający ze mną.
Oh shit.
O, cholera, dobra, to jest, to jest zaskakujące.
To było creepy. Oh god. Teraz już się pogubiłem, ci powiem, jak mamy się gdzieś wrócić.
Słyszysz to?
Tak.
Gdzie? A! A! Kurde, Max! Nie!
Oh shit.
Jest blisko! Dobra, nie ma jej. Jesteśmy dość daleko.
Wow.
Ale to jest rozległe!
No co ty nie powiesz?
O, o!
O, okej.
Dobra, jest nowość.
Oh shit.
Jest nowość. Stajesz i patrzysz, przez które drzwi możesz przejść normalnie, dobra. Jest prosto i na prawo. Gdzie chcemy iść?
Prosto.
Dobra. A, zamknięte, dobra. Czyli na lewo teraz, tu.
Tak, nie ma.
Tu jest otwarte.
Mhm. O, kluczyk.
Mam, masz klucz. Jaki klucz złapałeś?
Chyba silver.
Czy jest tu coś wartego uwagi jeszcze?
Notatka.
Nie, same notatki.
Bla, bla, bla.
Dobra, masz silver, czyli możemy przejść dalej tam. Oj, nie podoba mi się to.
<laughs> Piękne drzwi.
Bardzo ładne.
Otwieram.
Juuu, panie potwo... O Jezu, wisielce. Kukiełki to są!
O nie, to jest ten typ, to jest ten typ. Tylko jak on działa?
Który typ? Gold.
Nie, to był brąz chyba.
Brązki, dobra. Jaki typ?
Dobra, czy możemy się wrócić teraz?
Wiem! Wiem, który to jest, tak.
Ten, na którego musiałeś się patrzeć, ale jak on...
Trzeba się na niego gapić chyba.
Gdzie on jest? Słyszałem go. Rozglądam się.
Wydaje mi się, że trzeba się, że trzeba się na niego gapić, tak.
Tylko gdzie on jest?
Albo nie można się na niego gapić teraz?
Znaczy, może tutaj nie działa. Nie wiem sam. Słucham. Dlatego siedzę tak cicho też.
Proszę pani. Tu jest ten most.
Słyszę ją. Tylko gdzie ona jest?
Oh my god.
Dobra, jest czysto. Max, Max, chodź, chodź, wróć się, wróć się.
Na pewno?
Nie słyszę jej.
Okej.
Jest daleko.
Dobra. Na lewo, wydaje mi się.
Dobra, prosto, prawo, lewo.
Wydaje mi się, że to na lewo.
Dobra.
Długi korytarz, o matko.
O nie, to jest ta pułapka, Max! O! Ja pierdzielę. Jak już się ściany zwężyły, to wiedziałem, że coś nas czeka.
Oh, god damn.
Dobra, biegniemy z powrotem.
O, widziałeś?
O, dobra. Nice. Idziemy dalej.
Zaufaj, zaufaj mi, ja wiem, co robię.
Czy to będzie ten, którego trzymać się będziemy musieli blisko? Słyszę ją. Słyszysz ją?
Mhm.
Czekaj, czy ona się zbliża? Poczekaj. Nie słyszę, by się zbliża. Dobra, zbliża się, ale powoli. Gdzie poszedłeś na koniec?
Dawaj, chodź, winda jest. Szybko, bo ona tu jest!
Elo. Nice. Słyszałem, jak się zbliża, ale ono wol- strasznie wolno leciała.
O,
I chyba się uaktywniła w momencie, kiedy my otworzyliśmy te drzwi.
yeah.
Dobra, jedziemy jeszcze niżej, ziomeczku. Duż, długa ta mapa, powiem ci szczerze.
O! Ja nie wiem, czy ją się da w ogóle skończyć.
Da się, skoro jedziemy nadal ni niżej, niżej, niżej. Dobra.
Okej.
O, to jest to. Ziomeczek, którego blisko musimy się trzymać.
Ale tak na widoku, żeby on nas też widział?
Ta.
Cześć, Spooky.
Oh, hi. I didn't think you'd make it this far. Well, congratulations. You're just about there, I think. So, see you later.
See you later.
Okej, dobra, idziemy dalej.
Keep it close.
No, mówię, mówiłem, on się tu chyba pojawi gdzieś. Zaraz. Jak otworzę te drzwi. Albo nie z tych drzwi?
Tak. Keep it close. Max! Musimy się trzy, musimy się trzy, mu, tak, musimy się trzymać go blisko.
O! Shit!
Za tobą są drzwi. Max, nie blokuj mnie.
O fuck!
Idziemy, idziemy tędy, tędy, tędy. <laughs> Musimy się trzymać go blisko, Max. Bo się uaktywni.
Co to kuźwa jest?
To jest kosmita. Pan Przytulas go nazywam.
I wystarczy, jak jedna osoba będzie go trzymać blisko, a ja pójdę dalej?
Znaczy chyba tak, ja nie wiem, czy to nie działa w dwa sposoby.
No bo ja jestem w miarę daleko od niego.
Wtedy będziesz miał takie flasze na twarzy. Żebyś się trzymał blisko, ała!
U, nie chcę mieć flash. Uważaj!
Ała! Au!
I zaczął coś gadać? Słyszę jakieś dźwięki.
Nie, to tylko moja maska, morphine administered. Maska mi podała morfinkę, bo dostałem duży damage.
Co przez całą rundę tak tutaj trzeba będzie robić?
Ta, ta.
Jeez.
Taka jest strategia na niego. Bo jeż jeżeli, jeżeli on, jeżeli się od niego oddalimy, on zamieni się w robala, nie?
Uważaj na drzwi!
Który jest szybszy niż my.
Uuu.
Ła, no,
Poszedł sobie ode mnie.
jak? Że, że poszedł da poszedł dalej?
Tak!
Ech, czekaj, dobiegnę. Cyk. Cześć.
O, no poszedł prosto.
Możesz to otworzyć?
Zobacz.
Nie, nie można. A to? Uh, it seems you need a blue key to unlock this door.
Luki. No.
Okej.
Ja najpierw poszedłem właśnie w lewo i o, zamknięte i mnie dźgnął wtedy, nie?
A właśnie widzę. sześćdziesiąt A P.
No. Potrzebuję, potrzebuję leczonka.
O, syrenka, mordo.
Ła.
Ona działa w ten sposób, że musimy stać na pudłach, jak jest woda po kostki, bo nas dorwie. Musimy uruchomić pompę, jeżeli się nie mylę, bo tędy nie wejdziesz.
Wait, what?
Dobra, pompa chyba była po tej stronie?
What? Co to ma być?
Tu? To jest zamknięte. To też jest zamknięte.
Otwarte.
Idę. Dobra, pompa uruchomiona. Dobra, mamy pompę, Max.
No i co teraz? A, okej. I co mamy robić?
Chodź, chodź. Yy, podstawową taktyką przetrwania jest stawaj na pudłach. Właśnie. Kurde, ja nie pamiętam, które to były drzwi.
Eee,
To jest zamknięte. Ale chyba jej jeszcze tu nie ma. Pamiętaj, że ona siedzi na pudłach, więc będziesz mógł ją zauważyć, zanim zanurkuje.
Siedzi na pudłach.
Te. Dobra, tu musimy iść dalej, chodź.
Oh god. I don't like it.
Gdzie ona jest? Dobra, jeszcze jej w tym pokoju chyba nie ma, to jest w następnym, jeżeli się nie mylę. Nas goni? Nie, nic nas nie goni, okej.
Nie.
Albo jeszcze to nie jest to? Nie wiem.
Dziwne.
Coś tam widzę, coś tam widzę, coś tam widzę.
O, łom!
Coś tam jeszcze jest nad tym pudle.
Yy, bluki.
Jest.
Mm, cisza.
What?
Spodziewałem się, że będzie coś jeszcze. Ale chyba nie. Możemy się wrócić. Mamy bluki. Myślałem, że będzie syrenka i będzie nas gonić. No come on. Dobra, teraz pytanie, gdzie był ten niebieski klucz?
Y. Um, idź, nie odwracaj się lepiej.
Na skrzyżowaniu, ten.
Tu.
You unlocked the door.
Yep, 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 yep. Oh god.
Lewo, prawo?
Lewo. Oh. Halo?
Ej, nie podoba mi się ten dźwięk.
O matko, krzyżówka jeszcze jest tutaj.
Labiryncik.
Wow, ma, oh my god.
Labiryncik.
Uuu.
Chyba znaleźliśmy wyjście.
To wygląda... To wygląda obiecująco.
Jap, jap. Jeszcze muzyka do tego.
Zaczęliśmy się wracać na ten... O. Słyszę muzykę.
Nie.
Słyszę muzykę.
Też słyszę muzykę.
Co to jest?
Czarna masa.
Wow.
O, chyba będzie bosik na sam koniec, więc uważaj, Max.
Bosik na sam koniec.
Bosik na sam koniec.
O, uwaga.
O, wajcha. Coś otworzyłeś. Tylko co?
Nie mam pojęcia co. Idź.
Idę, idę.
Może tą czarną masę otworzyłem.
Nie wiem, wątpię. Tu nie ma, tu nie ma. Dobra, to idziemy dalej po prostu.
Nie ma? Cały czas prawa ściana.
Zamknięte.
Zamknięte. Tum, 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 tum. Wow!
O kurwa, jak podskoczyłem!
<laughs>
Jezus Maria! Ja... O!
A! Co to jest?
<laughs> Uciekaj, Max! Jelonek cię goni!
Nie wiem, biegnę przed siebie.
Rozdzieliliśmy się. Przez tego zasranego skera.
No wiem. A co ten jeleń?
Jeleń cię goni po prostu, tak jak tamta.
Kow. A!
Szybki jest.
Szybki. Coś mnie przestraszyło. Ze ściany.
Prawo?
Ja tam kuźwa idę cały czas.
Ja czuję, jakbym się wracał.
O! Jestem w dobrym miejscu chyba. Oj, schodzę teraz na dół.
Tak, chyba się wracam. Się rozdzieliliśmy, to nie był dobry pomysł faktycznie.
Jestem, jestem, jestem w windzie, chłopie, jestem w windzie.
No, szukam cię.
Znalazłem windę. Musisz mnie znaleźć. On chyba tu nie przyjdzie, co?
Nie wiem. O, zejście w dół takie dzikie.
O, dobrze, to ja tam byłem, tak. A później...
O!
Przebiegłem przez niego! O kuźwa mać!
Biegnij, biegnij, ja tam jestem niedaleko.
E, lewo, prawo, prosto?
Nie wiem, nie pamiętam.
Kuźwa mać.
Prawo było zamknięte chyba.
Chyba tak. Nie, nie mam dźwięku, widzę, widzę kraty, dobra, na lewo.
Powinieneś, powinieneś mieć... Tak, i wejście w górę powinieneś mieć. Miałeś?
Straciłem dźwięk w Garry's Modzie. Jestem.
O, dobrze.
Oj, oj.
Ja też straciłem dźwięk.
Wpisz S N D restart w konsoli. Oj, oj. Dobra.
Let's go.
Idziemy dalej.
Ile tego będzie?
To chyba jest już ostatnie piętro. Yep, to jest chyba ostatnie piętro.
Skąd ta pewność? Cześć, spooky.
Yep.
Będziesz tu? True ending.
Masz klucz złoty. Find two golden keys to unlock the true ending road. Gdzie my przeoczyliśmy ten drugi klucz?
Możemy użyć noclipa.
Chodź, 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 chodź.
O, znaleźliśmy kluczyk!
Za znaleźliśmy klucz, o kurde.
Oho!
Oho, co się to stanęło? Czemu, czemu nam się to udało?
Jest! Ale...
Idziemy na true ending.
<laughs> A czym się różni true ending od...
Właśnie nie wiem, ja chyba miałem zwykły ending. True endingu nie miałem, bo też nie zdobyłem dwóch kluczy chyba.
A, widzisz. Dobrze, że znaleźliśmy te dwa klucze.
Yep, yep.
Jakbyśmy ich nie znaleźli, to byśmy nie odkryli. Mam nadzieję, że tego nie zbugowaliśmy teraz.
No raczej nie.
Myślisz?
Skoro to są korytarze.
Ale jakby event, ale jakby...
Um. To trzeba rozwalać, Max! Bij to, bij to!
<laughs> Szybciej, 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 szybciej!
Spadaj! O! Gdzie? Lewo, prawo, lewo, prawo?
Nie wiem, lewo, dawaj! To nas goni!
To jakaś kurda latająca anime baba. Nie wiem.
Oh my god!
<laughs> Bito, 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 bito. Lewo, prawo?
Go, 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 go. Nie wiem, idę w lewo.
Kurna, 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 kurna.
What a shit. O, zła droga!
Czy ona tędy poleci? Tak!
Hi.
Max, Max, możesz przez nią przeskoczyć.
A!
A! Potrzebuję leczenia, <laughs> Max!
Rozwalaj, rozwalaj. Rozwalaj, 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 rozwalaj! Pa, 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 szybciej!
Biegnij, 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 biegnij.
Nie!
Ta... Rozwalaj!
No rozwalam, no o co ci chodzi?
Come on! Tym razem łomy się przydały. Szybko, szybko, szybko.
Go, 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 go. Nie mam sprintu już, nie mam sprintu!
Come on. Oj, oj, but!
A, but! <laughs>
Szybko. Nie wiedziałem, że będzie taki ending.
Tak.
Lewo, prawo, Max.
Lewo.
Szybko, szybko. Nie! A! Ile drzwi?
Jesus. Już się pogubiłem.
Same.
O! Dźwignia. Coś otworzyliśmy.
Nie wiem, może jakieś zamknięte drzwi wtedy, co były. No chodź tutaj. No, no, no.
Nie podoba mi się ten ambient.
Dawaj, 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 dawaj. Tu się wracamy. No teraz kółko zrobisz. Tu, okej, dobra. Mhm.
To jest zamknięte.
Zamknięte cały czas, dobra. Co to? Co to? Co to?
Ja bym biegł.
Co to?
Ja bym biegł.
Co to?
Ja bym biegł.
Aaaa!
Biegnij, biegnij, Max!
Oh shit! Oh shit!
Wszystko nas będzie gonić!
Oh my fucking god!
Biegnij, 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 biegnij!
Nie mam sprinta!
Skacz! Ojoj.
Kuźwa było, co to kuźwa było?
Ojoj. To nas nadal goni, Max. Otwarte drzwi, chodź, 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 chodź!
Dawaj, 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 no biegnę, dawaj!
Za nami jest! O!
O!
Um. Biegnij, biegnij, biegnij. Oj.
Exit! Exit!
Exit, exit!
Yeah!
O, ho! Ho, ho.
<laughs>
Coś mi mówi, że to nie jest koniec.
Yeah!
Coś mi mówi, że to nie jest koniec.
To jest koniec!
Dobra, wezmę pięści do dłoni. Ja bym tu został. Nie wiem, coś, coś się stanie? Tak, coś się stanie.
Co się stanie?
Słuchaj dźwięku.
No.
Vista Sky Fatal Error.
No!
<laughs>
You made it. Congratulations, I guess. Uh, well...
Chyba będzie final boss. Yes.
Oh. So now you must pass one final test to prove your fortitude or dedication or something.
Nie podoba mi się to, Max.
Shit.
Nie podoba mi. Będziemy walczyć z bossem.
Vista, kuźwa, fatal error!
Yep, yep. <laughs> Vista Fatal Error.
<laughs>
O, słuchaj tego. Hmm.
Oh my god. To miał być kuźwa true ending you.
Te drzwi się pcha, te drzwi się pcha, je się, ich się nie otwiera normalnie.
Ej, ej, ej! Okej, siedem, trzy, jeden.
Um.
Co to?
O!
A!
Nie bij, bo mnie uderzysz!
Mam, mam coś tutaj przed... Nie!
O, teleport, o, to jest bosik!
Hi! Czemu się skupia na mnie?
Siema, ziomeczku, we, meet, we met again, nie?
Super.
Dobra.
Idzie jeden na mnie. Strzela do ciebie, strzela do ciebie, ty.
Dobra. O, widzisz? W ten sposób.
A!
Kurna, dużo ich jest. Ła!
Dużo, za dużo.
Mam loła!
No i tak możesz ten, możesz zginąć.
Max, uważaj!
Wiem, hedź, hedzik mnie walnął. Wziął ten.
Dobra, nie ma ich. Bije typa, bije typa.
Dawaj, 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 dawaj.
O! Co się stało?
Jest! Jest!
Well, you died.
Cześć.
In a pretty tragic way, too. Just tragic enough for you to become a ghost. Good job, by the way, making it this far.
O, jesteśmy duchami.
So buckle up, soldier, because now I finally think we have enough troops to invade.
What?
No, to jest koniec Spookies.
O co tu chodzi?
Jesteśmy duchami. A ona jest propagandą.
The time has come, my loyal troops.
Skończyliśmy mapę.
Woo!
Ja się zrespiłem przed domem. O, ty też.
Thanks for playing my... A!
Muszę przyznać, że gdyby wyszła, wyszedł jakiś, nie wiem, dodatek Spooky's House of Jumpscares Multiplayer, to bym pograł z chęcią.
Oj tak.
To by było w sumie ciekawe.
No dobrze, moi drodzy, skończyliśmy bardzo...
No, godzina nagrania. <laughs> Tak.
Godzina, tak jest, ale niezmarnowana godzina. Bardzo fajna mapka, polecamy serdecznie każdemu.
No.
A na dzisiaj to by było tyle. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć!
Bajo!